Cześć moi kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy omawiać ostatnio zużyte kosmetyki. Wow, tak sobie to ładnie rozłożyłam, ale są lekkie opakowania, więc tak, mamy tutaj tego sporo. Tu oraz w moim słynnym pudełku, w którym właśnie wszystko składuję i jak już zaczyna mi z tego pudełka wypływać, to stwierdzam, że robię denko. Bierzemy sobie coś pysznego do picia. Ja mam tutaj, zobaczcie, piękny kubek Zalipia i moje latte. Weźcie sobie kawę. Palę też świeczkę o zapachu kawy. Mam taki nastrój na kawę. Dzisiaj jest nie za ładna pogoda, więc chciałabym tak, wiecie, takiej domowej atmosfery. No i stwierdziłam, że nagram to denko, bo po pierwsze mi się to już wylewa, po drugie projekt denko u mnie, wiecie, po poprzednich denkach, jeżeli oglądacie, polega na tym, że naprawdę staram się zużyć wszystko, co mam w tym momencie w łazience. Staram się nie otwierać nowych kosmetyków. Wiadomo, że czasem coś otworzę, a to robię jakąś współpracę, a to, wiecie, dostaję coś akurat do testów, co muszę teraz przetestować, czy zacząć testy, więc zaczynam używać nowych rzeczy, wiadomo, ale staram się zużyć to, co mam w łazience, to, co mam w toaletce, żeby móc z pełną świadomością i ze spokojem ducha powiedzieć wam, że zużyłam te rzeczy, że faktycznie jest to denko, że nie marnuję nic i że oszczędzam i wiecie, nie wyrzucam po prostu napoczętych kosmetyków. Z kosmetykami mam tak, słuchajcie, że jeżeli coś mi naprawdę nie leży, jakaś maska do włosów, jakiś krem, po prostu go oddaję. Tutaj jakoś takich, wiecie, wielkich bubli nie będzie, ale be- na pewno będą kosmetyki, których jakoś wam bardzo nie polecam. Zaczynamy. Kochani, pamiętajcie też o subskrypcji tego kanału. Ostatnio wchodziłam w subskrypcję i czterdzieści procent osób, które ogląda, nie subskrybuje kanału, więc jeżeli zasubskryb- zasubskrybujecie, to milion będzie bardzo szybko, więc pamiętajcie o tym, jak nie jesteście subskrybentami. Przypominam. Dobra, zacznijmy sobie od tego produktu, który bardzo lubię i zużyłam już wiele opakowań. Jest to taki olejek myjący z Biodermy. Można nim nawet ostatecznie zmyć makijaż. Bardzo dobrze rozpuszcza brud i on pięknie emulguje z wodą, czyli z tego olejku zamienia się w taką właśnie emulsję. Może być stosowany przez całą rodzinę. Używam na skórze mojego dziecka, na <laughs> swojej skórze. Nie wysusza, nawilża. I tutaj miałam litr. Bardzo długo to zużywałam, ale zużyłam i na pewno jeszcze wrócę do tego produktu, bo naprawdę sprawdza mi się fenomenalnie. Co mogę tu dużo powiedzieć? Polecam. Polujcie na zniżkach, polujcie na promocjach. Ja linki do wszystkiego, co tu znajdę, zostawiam Wam na dole, żebyście mogli sobie do tych produktów wrócić, żebyście mogli sobie poczytać na temat tych produktów, też zobaczyć opinie innych osób i tak dalej. Ale to Wam bardzo polecam. Zapach, powiem Wam, że nie jest jakiś taki wkurzający, taki, tak jak zapach tego produktu na przykład z Rossmanna, tamten jest taki trochę śmierdzący, to ten nie. Jest okej. Dalej, kolejna rzecz z apteki to suchy szampon. Tą markę używam od dawna i powiem Wam, że to jest jeden z tych suchych szamponów, które mi skórę głowy jakoś nie przesuszają, więc go zużyłam do końca. Jest to Klorane seboregulujący szampon suchy z wyciągiem z pokrzywy do włosów przetłuszczających się. Oczywiście nie używam suchych szamponów bardzo często, tak jak kiedyś, że wiecie, że miałam aż takie białe <laughs> na przedzie oku. To już tak często nie używam, ale czasami jest taka sytuacja, kiedy nie chcę odświeżyć włosy, nie wiem, szampon jest taki, że wiecie, że trochę mi je oklapuje, a chcę mieć większy volume, więc yy, Czasami używam suchego szamponu i ten jest fajny. Teraz jego zamiennik, który mam tutaj u siebie w łazience, to jest z Trust My Sister, który dorwałam w Biedronce. Także to jeżeli chodzi o suche szampony, ale nie używam ich jakoś bardzo często. Basiclab. I wybaczcie, że tutaj tak rozparcelowałam to opakowanie, ale chciałam zużyć do końca i chciałam się upewnić, że nic już tutaj nie ma. I to jest taka, pokażę Wam jeszcze jeden krem właśnie w ten sposób, który się zasysa. Nie lubię tego opakowania. Powiem Wam szczerze, że nie lubię tych takich air pump, nie wiem, to jest air pump, czy jak to się nazywa, że tu jest w środku taki plastik i to zasysa, bo mam wrażenie, że nie zużywam tego tak zupełnie do końca. Natomiast jest to krem aktywnie rewitalizujący z Basiclab. Fajny ten krem, ale powiem Wam, że szybko go dosyć zużyłam. Nie wiem dlaczego, bo był z pompką. To jest twarz, szyja, dekolt i tak go używałam. Bardzo dobry krem i mam też jeszcze krem pod oczy z tej serii. Naprawdę bardzo udana um, seria Basic Labu. Rewitalizujący to jest pięć procent aminokwasów, piętnaście procent neuropeptydów i witamina C. Napięcie i wypełnienie spoko, ale nie był jakoś bardzo, bardzo wydajny ten krem. Naprawdę. Użyłam go, no, dosyć szybko. Ale pod oczy jeszcze mi został. Dalej, jeżeli chodzi o pielęgnację, coś, co zużyłam też do końca, serum z Cliv, które poleciła mi Ania Nykiel i ono jest z Hebe. Ja go kup- Darek mi kupił w Hebe na promocji. Ono po- kosztuje chyba ponad stówkę, a było za osiemdziesiąt złotych i Ania mi poleciła to serum, też z peptydami, taka naprawcza ampułka to się nazywa. Jest kilka z, yy, właśnie z serii Clivu. Podobno mają też dobry krem, B B albo C C, dajcie mi znać, to, to sobie kupię i przetestuję Wam. Bardzo dobre serum, naprawdę wyjątkowo, jak będziecie właśnie w Hebe e, i będziecie chcieli sobie coś kupić, albo traficie akurat promocję, to możecie śmiało brać to serum, pięknie wypełnia, jest naprawcze, wkurza mnie jedynie opakowanie, ta zasysająca pompka, mnie to denerwuje, wolę jednak takie pompeczki, bo to jest po prostu wygodniejsze, albo, albo jakieś inne formy, natomiast bardzo, bardzo dobre serum koreańskie, super i szklana, elegancka, luksusowa buteleczka. Dalej nowość, słuchajcie, Mom and Who, taka marka, którą może zarówno mama używać, jak i dziecko, mogą używać kobiety w ciąży. Jest to probiotyczny, probiotyczno nawilżający, kojący żel pod prysznic i właśnie moja siostra, moja córka, moja córka i ja używałyśmy tego do kąpieli. Bardzo, bardzo fajny, taki, który nawilża, nie, nie przesusza. Bardzo fajna nowa marka, także na pewno będę jeszcze testować. Bardzo delikatny zapach, lekko owocowy, ale na, lekko taki słodko-owocowy, ale bardzo lekko. Nie jest to, nie jest to zapach taki apteczny, jak to czasem te produkty dla mam z dziećmi. Jest lekko taki arbuzowy, można by powiedzieć, delikatny. Nie przeszkadzał mi. Pienił się, bardzo przyjemny, nawilżał i szybko go zużyłyśmy. Jak widać, moja córka po prostu, wiecie, jak to dzieci szaleją w kąpieli. Dalej, coś, co znalazłam w pudełku subskrypcyjnym P. Louise. Nie była to rewelacja. Sugar Rush. Oni regularnie chyba nie sprzedają tych produktów do kąpieli, tylko dodają je do boksów. To, słuchajcie, tak mocno pachniało, tak sztucznie. Mm-mm. Okropnie, jak taki jakiś drink, ale jakiś taki przeleżały. Nie za fajny zapach. Nie wiem, czy P. Louise w ogóle handluje właśnie takimi rzeczami, czy tylko ko- kosmetykami, ale te boksy, one są wspaniałe, te boksy. Jak lubicie boksy makijażowe, budget boxy z P. Louise, rewelacja. No, dziewczyny, które kochają makijaż, no tego jeszcze Wam nie otwierałam na filmie, Ale zobaczcie, paletka. No tutaj są po prostu świetne kosmetyki. Czasem wrzucają coś z pielęgnacji i ta pielęgnacja jest zwykle taka sobie. Wybaczcie, ale nie będę fanką. Także zużyłam szybko, tutaj było ile? Nie wiem, z trzydzieści mililitrów. Małe to jest, sto dwadzieścia. sto dwadzieścia w tym było? Nawet trzydzieści. Zużyłyśmy to bardzo szybko. Dalej, e, chusteczki intymne, które miałam z, chyba z Sephory, w paczce Sephory je miałam. Smile Makers. To jest ogólnie taka marka, która zajmuje się produkcją zabawek dla dorosłych, e, z tego co pamiętam, ale to dostałam właśnie w P R-ze i powiem wam, że to jest naprawdę spoko produkt do odświeżania się, do okolic intymnych i nie tylko. To nie tylko służy do okolic intymnych, nie wiem, jak potrzebujecie umyć <laughs> pod pachami w podróży czy coś, też wam, e, też możecie to zrobić. Miałam je po prostu ze sobą gdzieś tam na wyjazdy, gdzie wiadomo, ten komfort jest inny niż w domu. Nie wiem, ja najbardziej lubię się wykąpać w domu, szczerze mówiąc. Jak gdzieś jestem, wiecie, czy w komunikacji, nie wiem, w pociągu, czy gdzieś tam, gdzieś tam u kogoś. Takie coś jest fajne, żeby sobie zabrać, szczególnie jak mamy okres, to, to możemy się e, poczuć świeżo. Bardzo fajne, ale nie znam ich ceny, podlinkuję wam oczywiście jak znajdę, nie znam ich ceny, nie wiem czy się opłacają. Kto mi tu przyszedł? Dostałam puzzle do składania. O króliczku tęczowym. Także słuchajcie, złożę je, jak skończę wasz odcinek. Córka mi robi puzzle co chwilę. Tak, to co wszystko powiedziałam o nich? Fajne. Nie wiem, tylko nie znam ceny, bo tutaj w opakowaniu było dwanaście. To nie jest tania marka, więc nie mam pojęcia, muszę sprawdzić sama i dla was tutaj podlinkować. To wam bardzo polecam. Te skarpety z Lirene, ale wygładzające. To nie są te złuszczające, które nam zdzierają na skórek, że nam się później wiórkuje na podłogę. Nie, nie, nie. To jest taka maseczka na stopy, którą sobie zakładamy po pedicure, kiedy chcemy sobie te stopy nawilżyć. Tutaj mamy trzy procent mocznika, enzym z papai, masło shea i olejek makadamia. Bardzo przyjemny produkt. Właśnie jak robicie sobie pedi w domu, ja teraz robię sobie zawsze w domu, używam tej mojej tarki Cudo, którą wam polecam w ulubieńcach roku. Podlinkuję wam tą tarkę, to słuchajcie, najlepsza tarka do stóp na świecie, trzeba tylko uważać, żeby nie przedobrzyć. I właśnie takie coś sobie robię co jakiś czas, super. Także Lirene, bardzo lubię te skarpety, nie tylko złuszczające właśnie, ale również te nawilżające. Dalej mamy krem. Widzicie, zużyłam trochę tej pielęgnacji. Ceramidowy krem regenerujący z Basiclab. Wcześniej zużyłam lekką konsystencję, a to jest bogata konsystencja i powiem wam, że ta teraz zimą właśnie używałam bogatej konsystencji, wspaniały, przynosi komfort skórze, nawilża, odżywia, odbudowuje z ceramidami. Fantastyczny. Bardziej mi pasował w lżejszej wersji, myślę, że teraz właśnie już na cieplejsze miesiące w lżejszej, ale w bogatej był dobry na zimę. Bardzo dobry krem, bardzo dobry krem Basiclab, świetna pielęgnacja. Wszyscy lubią. Uzdrovisco moje ukochane, kolejne opakowanie tego żelu myjącego twarz. Słuchajcie, to jest, to jest boski produkt, to jest produkt, który pięknie wam zmyje makijaż, doczyści wam skórę, nie ściągnie wam jakoś mocno. To jest naprawdę fajny żel. I czym on się wyróżnia? I w ogóle ta seria cała, że to jest produkt naparowy, czyli nie jest zrobiony na wodzie, Nie jest to po prostu woda ze środkiem myjącym, tylko to jest napar z tymi dodatkami. To jest akurat napar, świeży napar z fiołka i dziewanny. Fajnie to wymyślili, bo tutaj mamy też właśnie to działanie kojące dzięki temu. Fiołek, jak wiemy, działa świetnie na skóry problematyczne, tłuste, trądzikowe, więc mamy tutaj nie dość, że właśnie ten fiołek, dziewannę, prebiotyk i kwas hialuronowy cztery D w żelu i to właśnie sprawia, że żel nie przesusza. Nie wiem, jak to się dzieje, tu mamy dwieście mililitrów, jest wydajny i ładnie domywa nawet makijaż. Świetny produkt. Uzdrovisco, świetny produkt. Wiecie, że markę kocham? Mamy z nimi wspólnie kosmetyki. Też nie wiem, ile zużyłam opakowań mojej maseczki. Dalej, kolejny produkt, który ma tą pompkę i wam chyba w poprzednich, w poprzednich denkach wam go pokazywałam. To jest ten krem Augustinus Bader, czy Bader, nie wiem, jak to się czyta. One są teraz, one były w Douglasie, teraz wiem, że są w Sephorze, bo byliśmy na Sephora Open Door i właśnie te kremy były, one są z pompką. I to są, to jest The Rich Cream. Ten produkt jest świetny, jest bardzo drogi, naprawdę fajny krem. piętnaście mililitrów tu jest tylko, więc tutaj więcej, słuchajcie, nam zajmuje opakowanie. Ciężar daje opakowanie, jest bardzo luksusowy, ale szybko się kończy. Ja nie wiem, co z tym kremem jest nie tak, że on się tak szybko kończy. Nie wiem, jak oni to zrobili. Krem jest bardzo dobry, naprawdę. Jestem dumna, że tyle pielęgnacji już zużyłam. Naprawdę, ja się smaruję, słuchajcie. Ja się naprawdę smaruję. Dalej mamy coś, co wam polecałam w rolce mm, z Rossmanna. To jest naprawdę świetny zamiennik produktów z Ritualsa. Jak chcecie przeoszczędzić, a każdy z nas chce, <laughs> nie chcecie wydawać kasy na piankę z Ritualsa, która daje niesamowitą taką aksamitność, takie doznania pod prysznicem, że to jest mięciutkie, to jest przyjemne, to fajnie pachnie, macie aromaterapię, macie tą sensorykę, to jest super. A jak chcecie wydać mniej kasy, no to Isana ma tą piankę właśnie z pomarańczą i wanilią. Zapach wiadomo nie jest taki sam jak te z Ritualsa, ale coś podobnego, coś w tym stylu. Mam zamiar sobie wypróbować drugi zapach, bo widziałam, że tam jest też jakiś drugi. Mogę wam polecić. W takiej cenie, jak chcecie mieć piankę pod prysznic, to możecie mieć z Isany, niekoniecznie z Ritualsa. Glam Glow. Zużyłam Glam Glow. Wyschło mi, zaschło mi. Właśnie robiłam troszkę porządki w łazience i tak znalazłam tą maskę. Maskę kocham i powiem wam szczerze, o Jezu, coś mi tutaj dzisiaj przeszkadza. I powiem wam szczerze, że jak poszłam do uzdrowiska, to ten produkt wzięłam jako jeden z takich case'ów, że chciałabym właśnie podobną, ma-, podobną no, maseczkę w tym stylu, z glinką i z kwasami. Natomiast tutaj mamy tak dużo kwasów w tym Supermat. Ja, ja kocham tą maseczkę, wiecie, na mojej skórze naprawdę jest spoko, ale nieraz miałam sytuację, kiedy buzia była czerwona i kiedy była podrażniona, a osoby, które mają wrażliwą cerę, nie mogą jej używać. W Stanach zdarzały się pozwy, influencerzy wrzucali swoje doświadczenia z tą maseczką. No jest po prostu bardzo, bardzo mocnym produktem, bardzo mocno oczyszczającym. Mocno też zasycha, więc wysusza. Wiadomo, że też działa na te, na te wszystkie zmiany i tak dalej. No to jest coś, co działa, wiecie, bardzo intensywnie. Nasza maseczka jest łagodniejsza. Nasza maseczka, właśnie chciałam tego uniknąć, jak z Anią Bukowską, która jest technologiem w Uzdrovisco, rozmawiałam, mówię: Aniu, chciałabym coś takiego, ale żeby to nie dawało efektu podrażnionej czerwonej skóry, wyżartej. Zróbcie tak, żeby tam były kwasy, ale żeby nie wyżerały tej skóry, żeby wrażliwa cera nie była podrażniona, żeby nie była ściągnięta. No i Ania wymyśliła, że taką konsystencję, żeby nie zastygała, tak jak te maseczki Takie tradycyjne z glinką. Tu jest dużo kwasów po prostu. U nas też te kwasy są, ale te stężenia na tyle są małe, że wiecie, że jest efekt, ale nie ma tego, tej czerwonej skóry. Będziecie mieć efekt złuszczenia, będziecie mieć efekt, że nie ma tych skórek, nie ma jakichś takich nierówności na skórze, zasuszają się jakieś zmiany, zwężają się pory i tak dalej, ale nie będzie tego, tej czerwonej, wiecie, wyżartej skóry. Także ta maska jest świetna, ale nie dla każdej skóry. Nie, nie każda skóra jest taka gruba i taka, wiecie, wytrzymała jak moja. A z wiekiem moja skóra już nie jest aż tak wytrzymała jak kiedyś. To jest dziwaczny produkt i do tego nie wrócę. To też dostałam w, opakowa- w pudełku subskrypcyjnym od P. Louise i to jest Texture, Texture Treatment. Bardzo dziwny produkt. To jest taki bardzo gęsty, bardzo taki kisielo, kisielowa, gęsta formuła. Nie wiem, czy tutaj jeszcze coś, jakaś resztka jest, żeby wam pokazać. To jest, słuchajcie, tak dziwny produkt do zmywania makijażu. Dlaczego to się nazywa Texture Treatment? Nie wiem. Tutaj mam jakąś resztkę. Zobaczcie, jak to się ciągnie. I to się tak ciągnie, że nieraz mi się ciągnęło i na, i na umywalkę, i wiecie, i, i z palców się nie chciało zmyć, i z, ze skóry się nie chciało zmyć. To ogólnie przy pomocy wody się emulguje, też powinno, ale to było po prostu tak gęste, że nieraz mi się wylewało z, z opakowania. Nieprzyjemny produkt do używania, wiecie, lejący się. Może i domywał te makijaże, wiadomo, że P. Louise ma mocne kosmetyki, takie intensywne te bazy, wiadomo, ale to nie był przyjemny do stosowania produkt. Nie jest przyjemny. Zdecydowanie są lepsze olejki, przyjemniejsze w użyciu. To nie było to. Zapach bardzo dziwny, chemiczny, ni to słodki, dziwny, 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 dziwny. Nie, dziwny produkt, naprawdę, nie, nie podoba mi się jakoś bardzo. Lecimy dalej. Bielenda Supreme Lab, e, nawadniająco tonizująca esencja w mgiełce. Świetny produkt. Świetny tonik, świetna esencja. Mamy tu kwas hialuronowy i różne minerały morskie, fermen- sfermentowaną esencję, zieloną herbatę, ekstrakt z czarnej herbaty, mleczan sodu, hydrolat, trehaloza, polisacharydy. Bardzo, bardzo, bardzo fajny tonik, taki ochronny, taka emulsja. Chcieli zrobić coś pomiędzy właśnie tonikiem a emulsją, wyszedł bardziej tonik, no, przepraszam, nie emulsją, esencją, ja to zawsze mylę ten, ten. Ale wyszło bardzo fajnie. Myślę, że taki tańszy troszeczkę zamiennik z Sensum Mare. Coś w tym stylu. Bardzo, bardzo dobre. Jak będziecie kiedyś w drogerii, czy chcecie sobie coś takiego kupić, to linka macie na dole. Świetny produkt. Dalej. Isana, wspomniany śmierdzący olejek, który używa, używałam jedynie do pe- mycia pędzli. Świetny jest do mycia pędzli, ale wiecie co zauważyłam, że pędzle czasem trzeba jeszcze umyć zwykłym mydłem, zwykłym żelem, żeby nie został taki tłusty naciek. Zapach to masz zakazany wręcz. To jest zapach, ja nie wiem do czego to nawet przyrównać, no. To pachnie po prostu cudownie w porównaniu do tego, <laughs> a to jest podobny koncept. Tylko szkoda kupować tego do pędzli. Więc jak chcecie coś do mycia pędzli, co wam domyję, no to ten olejek jest dobry. I podobno był w jakiejś super promocji, wszyscy się rzucili, jak zwykle się dowiedziałam o czasie. La Mer. La Mer olejek, The Renewal Oil. To jest za drogi produkt. To nie jest bubel, ale on jest po prostu za drogi. Jak na taki skład, to to nie jest jakaś rewelacja, wiecie, no La Mer nie jest, jeżeli chodzi o składy, nie jest marką, wiecie, no No jest to po prostu za drogie. Te kremy są przyjemne, to macie całą tą, ten rytuał, to jest przyjemne, to jest, wiecie, to jest, to jest cała otoczka marki La Mer. Ale działanie tego olejku, olejek jak olejek, przyjemny, naprawdę fajny, można oczywiście go używać do twarzy, do dekoltu, ma wiele zastosowań. Zapach La Mer, typowy, fajny produkt, ale bez rewelacji. Bez rewelacji, niestety. Ale na pewno, wiecie co, nie będę go wyrzucać, przeleję tu sobie jakiś inny olejek, którego, którego nie lubię z uwagi na aplikację. Na pewno sobie zużyję to, wiecie, użyję to opakowanie inaczej. Dalej mamy L'Oreal Elseve Dream Long. Uwielbiam tą odżywkę. Ja zawsze kupuję, nie wiem czy w Biedronce, czy w Lidlu, zawsze mylę, gdzie, gdzie one są, ale kupuję. Świetna jest. Świetnie pachnie, rozplątuje, keratyna roślinna i olejek rycynowy. Piękny zapach. Uwielbiam ten zapach. Także uwielbiam te odżywki. Uważam, że w takiej cenie super. Lula Love płyn micelarny. Bardzo lubię ten płyn micelarny. Powiem Wam, że spoko. Jedyne, co mi się nie sprawdziło do końca, sprawdzi, sprawdza mi się najlepiej na wacikach. Nie sprawdził mi się bardzo na gąbeczce, na... tutaj jest właśnie rękawica. Tak mi się bardzo nie sprawdził. Zdecydowanie u mnie się sprawdził na waciku po prostu. Także dobry płyn, płyn micelarny, jak będziecie coś zamawiać z, z Lula Love, to możecie po niego sięgnąć, bo jest bardzo, bardzo w porządku. Kolejny produkt do włosów. Jak w każdym denku mam ten produkt, proteinowa maska Trust My Sister. Chyba mam kod zniżkowy. Zobaczę, czy jeszcze działa. Stylizacje piętnaście powinno działać. Ja mam zawsze do nich kod. Bardzo fajna marka polska. Wystarczy nawet na chwilę nałożyć, już mamy efekt. Nie trzeba go trzymać, wiecie, tak żeby było optymalnie, dziesięć do trzydziestu minut. Uwielbiam zapach, to jest do serii, ta seria do niskoporowatych włosów, czyli takich jak moje, czyli takich, które nie są podatne jakieś tam bardzo nakręcenie, są raczej śliskie i tak dalej. Są serie do włosów średnioporowatych i wysokoporowatych. Trust My Sister najbardziej. Lubię olejek na końcówki oraz maskę. To są moje dwa ulubione kosmetyki od nich. Także zobaczcie, jak chcecie, u nich na stronie stylizacje piętnaście powinno działać. Dalej mam też coś do włosów, Peach Paradise, to jest mm, odżywka. Ja Wam nie wiem, czy pokazywałam szampon jakiś czas temu, czy dopiero <laughs> będę pokazywać. Spoko to było, ja od nich dostałam to jakiś czas temu. Pomelo and Co. To jest taki, tak jak Hello Body, taki internetowy produkt, że bardzo, bardzo, wiecie, rozhulali to influencerzy, to coś podobnego właśnie za granicą. To Pomelo było po, w Niemczech popularne, we Francji. Ja też miałam z nimi robić jakąś akcję, ale w końcu się tam nie dogadaliśmy, ale produkty dostałam do testów i sobie je testowałam. To jest przyzwoita odżywka, ale szczerze mówiąc, czy jest duża różnica między tą a tą? Nie ma. Ładnie pachnie. Dalej kolejny produkt to bez, bez nakrętki, bo została ukradziona. Nacomi Shower Gel Banana Coconut i moja córka wylała to prawie że na raz. Pachnie obłędnie, pachnie tak. To pachnie tak. Ja już Wam mówiłam, że jeżeli chodzi o markę Nacomi, to dla mnie Nacomi jest polskim Lushem. Tylko wiecie, jak ja weszłam teraz do Lusha w Złotych Tarasach i zobaczyłam te ceny. Jak się to kupowały za siedem euro, to nie było tak źle, ale jak teraz widzę bombę za czterdzieści pięćdziesiąt złotych, nie kupię tego. Ja tego nie kupię, po prostu to jest za drogo. Tak na logikę to jest za drogo. In, inaczej jest, jak jesteś za granicą, kupujesz sobie coś wyjątkowego za siedem euro, nawet za dziesięć euro, nawet za dwadzieścia euro, kupujesz sobie coś, przywozisz, nawet jak to nie jest warte, ale to ma tą wartość sentymentalną, że przyjechało z tobą, że to jest jakaś pamiątka. No to jak w Polsce się to pojawiło, to mm, Okej, weszłam, nic nie kupiłam. No to szczerze mówiąc lepiej sobie coś kupić w Nacomi. Banana Colada, no to oczywiście zapach bananowo-waniliowo-kokosowy. Piękny zapach. Ja najbardziej lubię serię kokosową od nich. Najbardziej uwielbiam ich peeling. Dalej mamy tusz do rzęs z Maka i ten tusz jest czarny. Myślałam, że jest fioletowy, nie wiem dlaczego. I to jest jaki tusz? In Extreme Dimension. I wiecie co, ten tusz był w porządku, ale zdecydowanie wolę bardziej Max Tac. Jakbym miała wybierać, a one mają dosyć podobne szczoteczki, w sensie silikonowe. Ten już mam naprawdę długo. To polecę Wam ten tusz. Jest o wiele lepszy. Jak macie wybierać sobie, to Max Tac jest maskarą rewelacyjną. Mam dzisiaj ją nawet na rzęsach. To było ok. To była jakby poprzednia wersja, bo ten tusz już jest długo, ale nie był jakiś rewelacyjny, nie polecam go jakoś bardzo. Dalej mam jeszcze parę rzeczy do makijażu i mam tak. Mam tutaj kredki, których Wam nie polecałam, jeszcze mi się jedna uchowała. Absolutny bubel z Miss Sporty, twarda jak nie, jak się masz, to jest Naturally Perfect. Można to używać do brwi, można to używać do, do oczu. W ogóle mi się to nie sprawdziło. Soft brown, za twarda dla mnie, za twarde mają kredki. Kiedyś mi się wydawały fajniejsze, są jednak za twarde. Catrice On Point Brow Liner również mi się nie sprawdził tak do końca. Na początku myślałam, że jest spoko, ale wybarwia się na jakiś taki dziwny kolor przy różnych żelach, przy różnych mydełkach. Nie chcę się w to bawić, nie chcę się zastanawiać, czy jak nałożę teraz ten liner z tym mydełkiem, to mi to zoksyduje na pomarańczowo. Nie chcę o tym myśleć. Odpada. I mam jeszcze super liner, z, który mi się skończył. Super Slim Liner Brow Styler z D M u i on był w porządku, ale bardzo szybko mi się skończył. Cieniutki, taki trochę zamiennik, wiecie co, Benefitu bym powiedziała. W porządku to było, naprawdę to było w porządku, tylko szybko mi się zużyło. Tusz do rzęs Zary zużyłam, bardzo w porządku tusz, szybko mi zgęstniał. Fajna szczoteczka, bo wiecie, że ja lubię takie szczoteczki. Piękne opakowanie, ale pojemność wcale nie duża jak za taką cenę i szybko zgęstniał, więc tutaj minus dla Zary, plus za opakowanie, ale wiecie, no wolę mieć w środku świetną formułę, a nie jakieś nie wiadomo jakie opakowanie. I produkty, które się zepsuły. Tak, e, Hollywood Lips to mam bardzo długo z Charlotte Tilbury. E, takie pomadki matowe, które mam sto lat e, i one śmierdzą już. I jedna to jest Actress, a druga to jest Charlotte Darling i pokażę Wam swatche. Pachną jak zepsuta wanilia. Pokażę Wam kolory na ręku, zaraz sobie ten. I to są takie musy. Piękne kolory, fajne, fajne kosmetyki, ale już niestety są zepsute. Także nie będę ich już używać. To było całe denko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście czas. Jeżeli tak, to poproszę Was, poproszę Ciebie o kciuka do góry. Dziękuję, że jesteś. Mam nadzieję, że się dobrze bawiłeś i bawiłaś, że wypiliśmy razem kawkę, że lubisz moje filmy, że wracasz do moich filmów. Staram się podtrzymywać tradycję takiego, wiecie, starego YouTube'a, nagrywać w takim stylu, jak ja lubię oglądać filmy, to właśnie takie nagrywać, bo mi to największą radość sprawia. Także to było moje denko. Poprzednie jest też podlinkowane, produkty macie podlinkowane i mam nadzieję, że widzimy się niedługo. Buziaki. Pa, pa.